Całkowicie nowa mapa. Przedmioty, których jeszcze nigdy nie było w grze, a także mechaniki, których nie widzieliście. Plus oczywiście 100 poziomów karnetu bojowego, który sobie za chwilkę kupimy i ocenimy. Ale. Jeżeli ktokolwiek z was cieszy się z nowego sezonu, to proszę o zostawienie polubienia. Z góry dzięki. Dodatkowo wszystkie osoby, które mają wpisany kod JACOB w sklepie Fortnite, subskrybują ten kanał z dzwonkiem tam na dole i po obejrzeniu odcinka do końca napiszą mi w komentarzu, co, a właściwie jaki mit mam sprawdzić w tym sezonie. Plus oczywiście nick Fortnite, na którym macie wpisany kodzik JACOB w sklepie Fortnite. Mogą wygrać te oto nagrody warte ponad 2000 zł i aż 10 karnetów bojowych. A teraz lecimy. Fortnite, Fortnite. Ale nie dawaj, bo to trochę cringe'a. Standardowo kupujemy sobie 100 poziomów karnetu bojowego. <clears throat> Pozdro Manojek. Kup poziomy, przytrzymaj i... Dostanę to, dostanę to. Halo? Poziomy. Co? 100 poziomów. Przytrzymujemy cały karnet bojowy i... Proszę, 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 czy to się odbierze? No fajnie, jakby się odebrało, mamy. Nuda, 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 nuda. <laughs> Wiwaksiki. Szczerze, chyba jeden z lepszych kilofów. Grubiutki, no grubiutki jak grubiutki. Kosiara? O! Aha, to jest styl do grubego. Spoko, spoko. Babeczka nie najlepsza, delikatnie rzecz ujmując. Ruda. Ruda ma jakieś tam plusy. Fagata. O, dobra, to ten skinek ubieramy, nie? Wyposaż? Pała. Stop, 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 zbieg okoliczności jak coś. Sianko, sianko. O tak, teku, podoba się, nie? I na koniec doktorek za setny poziom. W porządeczku, w porządeczku. Solo, graj. 3, 2, 1, mapa. Jakim cudem tu jest tyle nowych rzeczy? W sensie, jak widziałem liki na live'ie, to wszystko było stare. Może tak agresywnie od Tilted i to od Tilted z jakimś statkiem? Są drzwi, dobra. Strażnik. O. Bębnowa pompa. Niech ci będzie. Kroki, nade mną ktoś jest. Tak, jest ziomek. Ładuję go. Proszę, proszę. Co to robi? Na pewno nie strzela. Chłop nie dojeżdża. Mam przerąbane, muszę go przejechać tą pompą. Jest! Śrubki są śrubki? Modyfikacja pojazdu pług. Bierzemy. Testujemy nową opcję sprint. Ho, ho! To działa, to działa, to działa. Stop! Klikamy E, schodzimy na dół, a raczej zjeżdżamy na dół. Sprint! Czy ktoś tu jest? Czy ktoś tu jest? Czy ktoś tu jest? O nie, jest ziomek. Mordo, mordo, czekaj, mordo. Ja mam tylko pompę. Błagam, nie ogarniaj. Nie ogarniaj. Nie ogarniaj. Muszę go zabić, muszę go zabić. Hu, snajpa! Ziomek na plecach. Ho, ho, ziomka nie ma. Co to robi? Jak to rzucę, to... Mam takie coś. Wjeżdżam w chłopa taranem. Mam 0 HP w furze, ale zabijam go. Ja tu nic nie rozumiem.
5 minutes later.
O. Jakiś ogarniacz. Nie no, serio. Halo Fortnite, czy wy mi wytłumaczycie, jak to jest, że jestem w grze, w której się buduję, a nie mogę budować? Umrę. Umrę. Chowam się za pniem. Super, ekstra.
Jeszcze jedna.
Skaczemy. Tutaj. Biorę skrzynkę. Mam coś. Kałacha. Skrzyneczka. Impulsy. Jeszcze PM. Jakiś totalnie nowy. Tam jest chłop. Nie ma chłopa. Jest czołg! Nie wiem, to jest niemożliwe. Czołgi faktycznie są. Impuls. Dojeżdżamy. Tu jest ziomek. Tu jest ziomek. Muszę go zabić. Chodź tu, mordo. Ginie. Ten PM jest zajebisty. Pompa. Nowy ałuk. Chowaj się, Jacob, szybciej, no. Jem bigana spokojnie, szybciutko, chillujemy. Skrzyneczka. Stary PM. Tfu. Jakiś bot. Mordo. Mordo. Dobra, nie żyje. Palnik naprawczy? Podnoszę. Jakby ja nie mam żadnego pojęcia, co to robi, ale na razie niech będzie po prostu u mnie wokół. Chłop tu był. Jest. A to bot. Jest chłop. Moja aura! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Mordo, chodź tu. Ja nie mogę budować. Jakaś tarcza mi się odradza w ogóle. Co tu się dzieje? W ogóle HP nie straciłem. Kolejny ziomek. Ja pierdzielę. Dojeżdżam. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam jest. Mam go. Dostał dużo. Dostał. Dostał. Ma zero. Nie da się budować, nie da się budować. Mordo, no chodź tu. Giń. Nara. To jest mój sezon. Bez budowania. Widzę, wracamy do competitive, wracamy do competitive. Wolna pompa. Stara, bo stara, ale bierzemy. Ta tarcza się cały czas regeneruje. Nie do końca rozumiem, co ona robi. Tak jakby mam 250 HP. Jest aura. Walę ją, walę ją. Ma zero. Leży. Anonimowy. Naura. Co robi palnik? A palnik pali. Okej, okej, no kto by się spodziewał. No ale jakby co to daje, no. Kolejny ziomek. Nie no, pieprzone kurczątko. Jak się robi parkour? Jak się robi parkour? Zrób to. Nie zrobiłem. Tu jest to kurczątko. Ja pierdzielę, ja ją od mnie zaraz zabiję. Giń. Zginął. Parkour, parkour, parkour. Jest parkour. Woo! Ty, a tutaj też mogę? Mogę. Ja pierdzielę, to jest zarąbiste. To jest zarąbiste. Czołg! Mam pomysł. Genialny chyba. Nowa pompa, ja tego nie mam zamiaru podnosić. Przewrócę ten czołg, okej. I teraz będę go spawał, tak. Ja tym spawaniem leczę pojazdy. Kto ma duży mózg? Kto ma duży mózg? Wyjątkowo ja.
Kurwa, monitor zaplułem.
Prowadź, jedziemy. Pararapapa, pararapapa. Uwaga, test. Huhu! Lecimy! Nitro! To czołg ma nitro? Okej, spoko. Tu jest ziomek w tym domku. Muszę go wysadzić. Widzę go! O kurde, jakąś termowizję mam! Dawaj, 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 dawaj! Wallhack w czołgu! Mordo! Nie wiem, gdzie on uciekł. Spróbujmy po prostu wjechać w budynek, to tak działa! Mam go! On jest tutaj! O kurde. Mam go! On do mnie strzela! Ładuję go, dostał! O tak! O tak! Chodź tu. O nie, on mi wszedł do czołgu.
Surprise, motherfucker.
Wysiadam. Ładuję go. Ma zero, ma zero, ma zero. Leży. Nie wiem, jak to działa, ale mamy auga złotego. Znowu ta pieprzona tarcza się regeneruje, a ja niczego tak naprawdę nie robię, żeby ją regenerować. Ten brak budowania mnie wkurza na każdym możliwym kroku, bo jakby nawet beczki trzeba rozwalać. Parkour, parkour, parkour. Wsiadamy. Top 24. Parkujemy sobie tutaj i powolutku, pomalutku, na spokojnie. Tankujemy do pełna. Szybciej, szybciej, szybciej. 100! Mam plecy! Zostaw mnie, zostaw mnie. Dostał. O nie, ja nie mogę biec, ja nie mam przecież tego budowania. Mordo, mordo, dobrze jesteś słaby. Jezu, jak dobrze jesteś słaby. Znaczy, bardzo dobrze sobie poradziłeś w tym pojedynku, ale na szczęście ja okazałem się lepszy. Thermal scope. <clears throat> W żadnym wypadku nie zamierzam tego podnosić. Kolejny gościu. Z kimś walczy. Nie wiem z kim. Dobra, zginął. Czy on walczył z kurczakiem? Halo?
Chyba tak. Oj, prośba, jakbyście mogli mi wyjaśnić, co te takie kolorki różne na mapie znaczą, to byłbym wdzięczny. Spadamy. Coś do mnie strzela? Chłop na plecach! O nie. Co ty robisz, mordo? Czemu ja nie trafiam? Halo, Jacob, traf! Trafiłem, dobra, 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 70 mniej. Proszę, proszę, no on mnie nie może zabić. Dobra, przesiadamy się. Walimy z działka. Dawaj, dawaj, jest. 500 HP. Ja muszę jak najszybciej znaleźć ten taki palniczek, nie wiem, jak to się nazywało, i po prostu naprawić mój czołg. Stop, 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 tutaj. Palnik. Spawamy, spawamy, spawamy. O, strefa. Jakiś ziomek biegnie. Dobra, wysadzam go, dostał. Dojazd, dojazd, dojazd. To się uda, widzowie, ja go kasuję. Przecież to sam namierza. Mordo, dzień dobry. <laughs> Oj, do widzenia. Floper, apteka, jedziemy dalej. Uwaga, uwaga, oczywiście mogę się mylić, ale wydaje mi się, że jutro będzie jakiś update, który delikatnie będzie musiał znerfić czołgi, bo są zbyt OP. W przeciwieństwie do tego borowiczka. Strefa, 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 mamy to. Stop, tutaj walczą. Chodź tu. Chodź, giń, zero. Drugi, dostał dużo. Czemu ci ludzie tak dziwnie grają? Czołg! Dostał 30? Dobijam go załuga. Muszę, muszę, dobiłem. Dojeżdżamy. Twarda bania, twarda bania, twarda bania. Nie wiem, gdzie jest gościu. W samochodzie! On wie, że ja mam czołg. Muszę go zabić, dostał 70. Oj tak, ty jesteś graczem, ty myślisz, tak? Ty umierasz, mordo! Naura! Wysadziłem całą furę. Dostał! On tu leci. Wysiadam. Walę bombę. Leży. <laughs> Haha. Nie, tak serio, to z tego czołgu <laughs> wydaje mi się, że zrobienie wina jest nierealne bez budowania. Wsiadamy. Top 2. Halo, halo! Gdzie jest pan z top 2? Nie, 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 nie. O C4 jeszcze mamy. A ten chłop tu przyjechał. O, o. O, o. O, o. O, o. Nie ma budowania, nie ma budowania. Uciekam! Pararapapa! Detonacja! Dostał! O nie, nie jest dobrze. Co teraz? Co teraz się dzieje? Mordeczko, możemy się zaprzyjaźnić, tak? On w ogóle może mnie jakoś zabić? Co on robi? A, koronki mi pokazuje. No dobra. Nie, nie rób tego, nie rób tego, to jest głupota. To jest głupota, co ty robisz. O, dostałeś, co? Problemy. Oj tak, problemy! Oj, duże problemy! Za duży mózg chyba, co? Wiesz, co teraz z nim zrobię? Zdetonuję go. Chodź tu, chodź tu, nie widzę go! Pyk! Wygrywamy czołgiem! No dziwna sprawa, dziwna sprawa. Ale tak czy inaczej dwa omni układy wygrałem, podobnie jak parasolkę za wina. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnych, trzymajcie się, miłego dnia. Naura!